Witamy Państwa bardzo serdecznie w tym przełomowym dla nas wszystkich dniu. Przypomnę, że mamy rok siedemset siedemdziesiąty szósty i jesteśmy obecnie w Olimpii, gdzie odbywają się pierwsze Igrzyska Olimpijskie. Za mną w tle możecie Państwo zobaczyć dziesięciu sędziów, którzy czuwają nad prawidłowością przebiegu naszych, naszych pierwszych Igrzysk Olimpijskich. Dziś jest już trzeci z pięciu dni naszych pierwszych Igrzysk Olimpijskich. W dzisiejszym dniu o poranku zawodnicy składali ofiary Zeusowi. Uwaga! Po długim oczekiwaniu nadszedł czas na zakończenie biegu Dolichos. Przypomnę, że jest to bieg długodystansowy. Dystans ten wynosi siedem stadiów i jest biegiem bardzo ciężkim. Skupmy się więc na ostatnich metrach tego nadzwyczaj boskiego biegu. Dzień dobry. Jesteśmy obecnie w Pekinie, skąd nadajemy relacje na żywo z Igrzysk Olimpijskich dwa tysiące ósmym. Już za chwilę pokażemy Państwu fragmenty z różnych dyscyplin, które odbyły się dotychczas. Były to między innymi skok w dal, bieg przez płotki mężczyzn, biegi sztafetowe kobiet i mężczyzn oraz pchnięcie kulą kobiet.
北极欢迎你，为你开天辟地，流动中的美丽充满着朝气。北极欢迎你，在太阳下分享呼吸，在黄土地刷新成绩。
Widzieliście już, jak wyglądała olimpiada w starożytności, jak wygląda olimpiada teraz.
Teraz chcielibyśmy Wam pokazać całkiem coś nowego, czyli jak olimpiada będzie wyglądała za dwadzieścia lat, może dwadzieścia pięć, kiedy rozwiną się takie dyscypliny jak deskorolka, freestyle football czy B M X. Zapraszamy!
Popatrzmy!
Slim Shady. So crack a bottle, let your body waddle. Don't act like a snobby model, you just hit the lotto. Uh-oh, uh-oh, bitches hopping in my Tahoe. Got one riding shotgun and no, not one of them got clothes. Now where's the rubbers? Who's got the rubbers? I notice there's so many of them and there's really not that many of us. And ladies love us, my posse's kicking up dust. It's on to the break of dawn and we're starting this party from dusk. From dusk. Okay, let's go. Back with Andre the Giant, Mister Elephant Tusk, fix your must.
Cudowna akcja, piękny przejazd.
To było fascynujące, ten refleks i ta moc. Pięknie. Nie, nie podobało mi się.
Fatalne.
Zmarnowaliście nasz czas. To było beznadziejne.
Nikt tego nie będzie chciał oglądać.
Jesteście nienormalni, nie wiem, udajecie kogoś, jesteście sobą. Nie podobało mi się.
Masakra, naprawdę. Poziom kreta na Żuławach.
Żal.
Dziękuję. Żal.
It's elementary, the elephants have entered the room. I venture to say we're the center of attention, it's true. Not to mention back with a vengeance, so hence the signal of the bat symbol. The platinum trio's back on you hoes. So crack a bottle, let your body waddle. Don't act like a snobby model, you just hit the lotto. Uh-oh, uh-oh, bitches hopping in my Tahoe. Got one riding shotgun and no, not one of them got clothes. Now where's the rubbers? Who's got the rubbers? I notice there's so many of them and there's really not that many of us. And ladies love us, my posse's kicking up dust. It's on to the break of dawn and we're starting this party from dusk. Ladies and gentlemen, Doctor Dre.
They see that low rider go by, they like, oh my. You ain't got to tell me why you're sick, cause I know why. I dip through in that six tray like Sick'em Dre. I'm an itch that they
Siedem, stary, słabo. Nie widzę, nie widział, bo ci się tak zawinęło. Tak, tak, tak,
begins where the last one ends. Pick up where we left off and get smashed again. I'll be damned, just fucked around and crashed my Benz. Driving round with a smashed front end. Let's cash that one in. Grab another one from out the stable. The Monte Carlo, El Camino, or the Eldorado.
Pewnie zastanawiacie się Państwo, co ja tu właściwie robię. Otóż poproszono mnie, bym podzielił się z Państwem tą jakże smutną wiadomością, że to już po prostu koniec.
我家大门常打开，开怀容纳天地。岁月绽放青春笑容，迎接这个日期。
天大地大都是朋友，请不用客气。花一世情带笑你，只为等待。